Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich miłośników zwierząt w progach filii numer cztery Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zielonym Osiedlu Blachownia. Październik jest miesiącem y, dobroci dla zwierząt, więc dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo przemiłych stworzeniach, mianowicie o jeżach. Zapraszam wszystkich do wysłuchania paru opowiadanek z książki pani Mai Kuczerskiej To ja, Jeżyk. Posłuchajmy. Kim jestem? Nie mam pewności, kim tak naprawdę jestem. Mama mówi do mnie mój jeżu, częściej jednak mój jeżyku. Widocznie jestem więc jeżykiem. Mama powtarza, jesteś najlepszy. Jestem w takim razie najlepszym jeżykiem. Owszem, mam dwóch braci. Bez przerwy się zaczepiamy, fukamy na siebie, gwiżdżemy i gęgamy. Mama twierdzi, że zachowujemy się jak gąski. Nie wiem, co to gąski, ale niedługo odwiedzimy gospodarstwo i wtedy się dowiem. Nie widziałem jeszcze taty. Mama uważa, że kiedy się pojawi, to na pewno zaczną się kłócić i walczyć ze sobą. Jeże już tak mają, lubią awantury. Tata się nie pokazuje, bo pewnie nie chce stracić kolców. Moje kolce na razie nie są zbyt kłujące, chociaż wyglądają lepiej niż wcześniej. Gdy się urodziłem, były białe i miękkie. Za to teraz ściemniały i zrobiły się twardsze. Pod kolcami mam łapki i uszka. Kiedy urosnę, osiągnę wysokość dużego grzybka i długość niewielkiego pieńka, czyli jakieś trzydzieści centymetrów. Będę ważył tyle, co koszyczek poziomek, siedemset gramów. Ale to potem, na razie rosnę i cały czas ssę mleko mamy. Jest takie smaczne, moi bracia cmoktają razem ze mną. Jemy i grzejemy się, bo mama jest niezwykle ciepła. Gdzie mieszkamy? Mama mówi, że najedzony jeżyk powinien zamknąć oczka i grzecznie zasnąć. Rodzeństwo pochrapuje, a ja nie śpię. Patrzę na mamę, która zaczyna swoją opowieść. Niebawem moje oczy same się zamkną. Nazywamy się jeże europejskie albo jeże zachodnie. Żyjemy w Polsce. Nasi krewni zamieszkują też inne części świata. Jeże szczególnie lubią lasy, ale tylko te dobrze nasłonecznione, gdzie rośnie gęsta trawa i nie ma żadnych bagien. Zagnieżdżają się na skraju lasu, w sadach, a także w pobliżu gospodarstw. Tam są krowy i mleko. Jeśli mieszkamy w miastach, to osiedlamy się w parkach. Afrojeż białobrzuchy mieszka w Afryce. Wybiera te miejsca, w których rosną lasy i jest wilgotno. Chinojeż żyje wśród stepów i nie poluje nocą, tak jak my, tylko za dnia.
Śpij, przekonuje mama, a ja w tym czasie zjem kolację. Nie będziesz długo spał, może trzy cztery godziny, ponieważ teraz jest jeszcze ciepło. Kiedy przyjdzie mróz, zaśniesz na cztery miesiące i prześpisz całą zimę. Obudzisz się wraz z nadejściem wiosny. Mama chyba szepcze coś jeszcze, ale ja już nie słyszę. I jeszcze ciekawostka z tej książki. Czy wiesz, że pierwsze jeże pojawiły się na naszej planet-, planecie piętnaście milionów lat temu? W pradawnych czasach we Włoszech mieszkał jeż gigant, który był pięć razy większy niż współczesne jeże. Nazywano go Deinogalerix. Nie posiadał kolców, miał za to długi ogon, szczupłą mordkę i malutkie uszka. Spróbuj wyobrazić sobie takiego ogoniastego jeża twojego wzrostu. On na pewno tupał bardzo głośno. Dziękuję za uwagę. Teraz przejdziemy do prac plastycznych. Do zrobienia naszych uśmiechniętych jeżyków potrzebujemy kasztana, takiego ładnego. Marker jest nam potrzebny, biała farba akrylowa i pędzelek o cienkim włosiu. Zaczynamy tworzyć. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wyszły Wam takie fajne, uśmiechnięte jeżyki. Do zobaczenia. Pa, pa!